Mając w nogach czterdzieści dwa kilometry, o uśmiech, radość nie zawsze jest wcale tak łatwo.
No i słuchajcie, my z Mateuszem oceniamy to powitanie liderów tak na dziewięć i pół w skali na dziesięć. Cały czas może być lepiej. No to teraz próba, bo dobiega do mety trzeci zawodnik i to prawdopodobnie jest Witalij Szafar z Ukrainy. Co tak cicho, Kraków? A wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że za chwilę powtórka. Że za chwilę będą tutaj najszybsze kobiety.
I wciąż szybci, szybsi, szybcy panowie. Nie zapominajmy, że czas w granicach, nie wiem, dwóch dwudziestu, dwóch dwudziestu pięciu to jest czas nieosiągalny dla większości z nas. Mówię nas, bo ja sam w życiu bym tyle nie pobiegł. Wierzcie mi, kto z was nie biega, że biegać poniżej dwóch trzydziestu to nie jest łatwo. Powiem tak króciutko, to jest taki wyznacznik przejścia, bardzo mocny maratoński trening, więc chwała za to tym, którzy dają radę, ale również chwała tym, którzy przebiegają wolniej, bo oni pewnie czas na treningu, na trening mają zdecydowanie ograniczony przez pracę zawodową, przez wychowanie dzieci i tak dalej, i tak dalej. Więc każdemu należy się dokładnie taki sam szacunek za ukończenie dwudziestego pierwszego Cracovia Maratonu.
Ale wiesz co, Mateusz? Ja myślałem, że ty powiesz właśnie, że to jest możliwe, że ciężką pracą każdy może do tego dojść. Każdy, kto ma tylko w sobie wystarczająco dużo ochoty i samozaparcia. I ja, prawdę mówiąc, czuję się przez ciebie w tej chwili okłamany, bo już miałem się zapisywać na przyszłą edycję Cracovia Maratonu, a teraz to już sam nie wiem.
Gorąco rekomenduję zapisanie się na półmaraton. Tam wynik dwa trzydzieści jest absolutnie osiągalny, absolutnie.
Ja zacznę od dziesięciu kilometrów i to też będzie mój cel.
Jak nie zrobisz, to nie uwierzę. Czekam na screen, nie wiem, ze Stravy, z portalu, gdzie można wrzucać swoje treningi. Wtedy będziemy weryfikowali, Michał, czy to tylko czcze słowa, czy faktycznie, bo trochę cię osób słucha i kilka osób zapamięta, że Michał Chmielewski, dziennikarz sportowy, dziennikarz skoków narciarskich, lekkiej atletyki, dziś zapowiedział swój trening biegowy.
Black moon
Ciekaw jestem.
To będzie mój pierwszy trening biegowy od Mieszka pierwszego mniej więcej, ale będzie.
blinding our eyes, like thieves stealing stars. Young love got us on fire.
Słowo się rzekło. Czekam jutro do godziny dwunastej.
By a kiss I die. Just two kids lost in space, looking for a place we can stay. A galaxy far, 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 far away.
Ale zwróćcie uwagę, drodzy Państwo, jak wielką przewagę wypracowała trójka liderów nad kolejnymi zawodnikami. Zobaczcie, czekamy tu już minutę, być może dwie. I co, i nic. I wielkie oczekiwanie.
No co ja mogę powiedzieć? Ja tutaj będę czekał do szóstej godziny, więc ja jestem cierpliwy, spokojny. Tylko Michał spokój nas uratuje. O, dokładnie, można sobie tańczyć, delikatnie się rozkręcać, bioderka lewa, prawa, przód, tył i będzie dobrze.
Nas uratują dwie rzeczy. Spokój i tabletki na gardło. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś ci zostały.
Ja marzę sobie, żeby kiedyś moim sponsorem został Strepsils. To byłbym mocno wdzięczny. Jak mnie słyszy ktoś z tej firmy, byłbym wdzięczny za wsparcie.
Not enough of wasting time.
Tak. Albo jakiś zakład laryngologiczny.
Hearts out of control.
No ale mamy przecież Medicover. Na badanie wzroku można się było wczoraj zapisać.
Lost in space, looking for a place we can stay.
Ale wzrok mamy akurat doskonały. A mimo to dalej nie widzimy nikogo na finiszu.
Macie laryngologa u siebie? Ale tutaj wśród was. Potrzebuję wsparcia. Dobra, kibicujemy, dopingujemy, wspieramy. Jest z nami Medicover, ale wydaje mi się, że tu mogę już mówić w tysiącach kibiców zgromadzonych na rynku głównym. Szaba gwarantowana. Ja jestem w kontakcie z kolegami, którzy są w Poznaniu na półmaratonie i nie chcę nic mówić, ale z wieści, które są dość wiarygodne, mogę powiedzieć, że strefa mety w Krakowie jest z trzy ligi głośniejsza. Kraków jest zdecydowanie głośniejszy, lepiej dopingujący. Mówię to jako mieszkaniec Poznania, więc wierzcie mi, że nie przeinaczam faktów, bo raczej trzymam z Poznaniem niż z Krakowem, ale wiem z wiarygodnych źródeł, że Kraków tutaj klasa, sztos i top, jeśli chodzi o doping na ostatnich metrach. Chyba że mnie zawiedziecie, ale trzymam kciuki, żebyśmy trochę podtrzymali z tym dopingiem, bo tu za chwilę wierzę, że pojawi się kolejny zawodnik, kolejna zawodniczka i będzie ciasno, i będzie się działo, będzie zabawa, jak to śpiewał ktoś kiedyś. Będzie, będzie się działo. Tej nocy będzie mało, nam w zeszłej nocy nie było mało. Bieg nocny był całkiem przyjemnym, pięknym widowiskiem sportowym, ale też kultural, kulturalnym, historycznym. W otoczeniu pięknego oświetlenia rynek główny w Krakowie. Klasa sama w sobie. Ania Nowosielska niech się uśmiechnie. Kasia, Rafał również niech się uśmiechnie. Przesyłam buziaczki również. Te... O. Wiadomo, po to to zrobiłem właśnie. Dziękuję, pozdrawiam. Strefa mety gotowa, strefa kibicowska również gotowa. No brakuje nam tylko jednego. Albo sześciu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu ośmiu powodów, które cały czas są na trasie krakowskiego maratonu.
Dwie godziny i dwadzieścia minut tego biegu już za nami.
I jest okazja do dopingowania. Mamy zawodnika lub zawodniczkę na ostatniej prostej.
No to spróbujmy zrobić to tak jak przed chwilą. W ramach próby generalnej. Niech to będzie próba generalna przed powitaniem najszybszej z pań. Tak się finiszuje na krakowskim rynku. Jesteście cudowni.
Tu mi ludzie podpowiadają, ty Michał też.
Co mam robić?
Jesteś cudowny.
Usłyszałem leż.
No jak musisz?
Korzystając z tej e, chwili przerwy być może, to znaczy to jest przerwa dla nas w witaniu, ale nie dla nich. Przypominamy, że już za chwilę po drugiej stronie kontenera tego przy mecie odbędzie się ceremonia dekoracji sportowców z niepełnosprawnościami. Tam będą dekorowane pierwsze trójki, ale też zawodnicy od miejsc cztery do dziesiątego. Mamy jednak nadzieję, że nikt tutaj z oczekujących nie traci wigoru. No i jeżeli się nie pomyliłem, Mateusz, to cały czas czekamy na najszybszego Polaka na trasie.
Wydaje mi się tak, chociaż ja trochę bardziej czekam na najszybszą Polkę, która też również będzie tutaj, mam nadzieję, lada moment na ostatniej prostej. Różowy trykot i kolejny zawodnik na linii mety. Welcome to the finish line on the twenty-first Cracovia Maraton. Dzień dobry, witamy serdecznie. Prawdziwy mężczyzna różu się nie boi. Trochę mnie to zmyliło na początku. Myślałem, że mamy pierwszą zawodniczkę, niemniej tutaj zawodnik prawdopodobnie z Kenii jako kolejny przekracza linię mety poniżej dwóch dwudziestu czterech.
Ale wiecie co, tak sobie myślę o tych indywidualnych finiszach, że to musiało być naprawdę wymagające. Zwłaszcza pod wiatr w tej drugiej części trasy, kiedy nie masz się na kim oprzeć, za kim powieść, za czyimi plecami. Musisz sam z tym wszystkim się mierzyć, rozprowadzać sobie czas. A mimo to decydowali się na taki ruch, to zasługuje na podwójną pochwałę.
Bez dwóch zdań, obserwując flagi Cracovia Maratonu, widać, że wiatr się wzmaga. Jest na słońcu dość ciepło, więc są to warunki dość trudne dla maratończyków. Tym bardziej chwała tym, którzy nie ustają w bojach i zmierzają czym prędzej do linii mety. Przy takiej melodii by się biegało na metę.
Możesz spróbować. Zobaczymy, jaki aplauz uda ci się zebrać.
Nie będę ryzykował brakiem aplauzu, więc nie będę odbierał show, który za chwilę, mam nadzieję, skradną nam biegacze i biegaczki. Bo to na nich przede wszystkim czekamy od kilkunastu minut.
A my, korzystając z okazji, witamy też naszych przyjaciół z Maratonu Pokoju w Koszycach, najstarszego maratonu w Europie. Witamy też maraton z Drezna, naszych przyjaciół. Wszyscy dzisiaj są w Krakowie.
Bonifacy Nowa! Dzień dobry! Witam serdecznie przyjaciel Cracovia Maraton od wielu, wielu lat. Brawo! Jeden z nielicznych Kenijczyków w Polsce, którzy odpowiada na komentarze na Facebooku w języku polskim. Więc tym bardziej klasa. Pozdrawiam bardzo serdecznie. No, można powiedzieć, że praktycznie pierwszy Polak już na mecie, bo Bonifac to prawie jak tutaj nasz chłop od wielu, wielu lat biega w naszym kraju. Mówi w języku polskim, więc tym bardziej szanujemy tego zawodnika.
A jakby to było po angielsku, swój chłop.
Cieszę się, że pomimo tak długiej naszej znajomości wciąż mogę zadawać ci pytania, na które po prostu nie masz odpowiedzi.
Absolutnie mam pustkę w głowie. Nie... Wrócę silniejszy, albo nie, nie wiem. Swój chłop. Mówią panie po angielsku? No teraz to nikt nie mówi, nie w Krakowie. Międzynarodowe miasto, nikt nie mówi po... Kto mówi po angielsku? Do you speak English? How is in English swój chłop? Can you translate the swój chłop for English? You see, Michał, widzisz, to nie jest takie łatwe tutaj. Where I come from? Australia. I'm from Poland. Where is better? Here or in Australia?
Poland.
Poland. Pani powiedziała, że Polska jest fajniejsza niż Australia. Proste, klarowne, oczywiste. Kto z nas chciałby mieszkać w słonecznej, pięknej Australii? No kto? Bez sensu zupełnie. Poland. Gdzie jest pani? Poland. Best. Simply the best Poland. Tak jest.
Ale mamy dzisiaj bardzo tematyczne piosenki, bo w tej chwili w piosence w tekście pojawiło się That I Come Back to You, czyli jednak pani wróci do tej Australii. No i tyle będzie z tej wizyty.
Cały czas czekam na informację, jak jest swój chłop po angielsku. Jakby ktoś z Państwa wiedział, prośba o informację. Jeśli dziesięć tysięcy osób na rynku głównym tego nie wie, to prawdopodobnie nie ma takiego słowa po angielsku. Po prostu w Wielkiej Brytanii nie ma swoich chłopów. Proste. Oczywiste.
No dobrze, moi drodzy, ale żeby przerwać trochę tę zamułę, poczekacie z nami na pierwszą kobietę dwudziestego pierwszego Cracovia Maratonu? No mamy nadzieję, że tak. A potem na sześć i pół tysiąca innych zawodniczek i zawodników. Są w tym gronie weterani maratońscy, trzydzieści dwie osoby w historii Cracovia Maratonu ukończyło dotąd wszystkie edycje, wszystkie dwadzieścia edycji. Ale są też absolutni debiutanci.
Na ostatniej prostej. Rozmawialiśmy wczoraj, że nie ukończy. Niemniej, pierwszy z Polaków, Andrzej Rogiewicz! Witamy serdecznie. Kontuzja Achillesa lewej nogi umożliwiła mu mimo wszystko ukończenie biegu. Chłopie, gratulacje. Teraz czas na rekonwalescencję. Kapitalna robota wykonana. No to mamy to. Teraz czas, mam nadzieję, na panie.
A na zegarze właśnie wybiła druga godzina i trzydziesta minuta tego biegu.